Mniejsi krewni łosia, a zarazem drudzy pod względem wielkości, zaraz po rzeczonym łosiu i oczywiście żubrze, mieszkańcy polskich lasów, którzy również cechują się imponującym wyglądem. Jelenie to dosyć pospolita w naszym kraju zwierzyna łowna. Mamy ich ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Dla porównania, łosi jest tylko między dwadzieścia a trzydzieści tysięcy. Oprócz jelenia szlachetnego w Polsce można też spotkać jelenia sika, który nie jest naszym rodzimym gatunkiem, a co więcej, jest on inwazyjnym gatunkiem obcym, o czym powiemy sobie w dalszej części tego materiału. Patrząc na jelenia, zwłaszcza szlachetnego, można dostrzec bardzo imponujące zwierzę, a szczególnie jeśli mamy przed oczami byka z porożem. I tutaj powtórzę to, co mówiłem wam na filmie o łosiu oraz o reniferze, co swoją drogą będę powtarzał do pożygu. Jeleniowate nie mają rogów, mają poroże. Różnica między tymi dwoma tworami jest taka, że rogi pochodzą z naskórka i zazwyczaj rosną przez całe życie zwierzęcia. Natomiast poroże jest wytworem kości, a noszące je zwierzę okresowo je zrzuca. Poroże jest potrzebne bykom wyłącznie na okres rozrodczy i poza podstawowym zastosowaniem, czyli orężem do walki z innymi samcami, pozwala ono także określić wiek i kondycję danego osobnika. Bardziej okazałe poroże mają oczywiście starsze i zdrowsze byki. Nie jest może tak imponujące jak poroże łosia łopatacza, ale wciąż potrafi zrobić wrażenie. Tu warto też wspomnieć o tym, o czym wam nie wspomniałem na filmie o łosiu, czyli o tym, jak rośnie poroże. Wyrasta ono z możdżeni, czyli tych takich guzów albo przynajmniej wyrostków na łbie samca i początkowo jest ono pochodzenia tkanki łącznej, a dokładniej mówiąc tkanki chrzęstnej. Kostnieje po jakichś trzech miesiącach. Pokrywający poroże scypuł jest bardzo delikatny i podatny na zranienia i krwawienie, bo scypuł jest bogato unaczyniony, jako że poroże musi zostać w jakiś sposób odżywione na czas wzrostu. I jesienią przed nastaniem okresu godowego scypuł zaczyna obumierać, tym samym sprawiając zwierzęciu srogi dyskomfort. Na tym etapie jeleń zaczyna się drapać bez opamiętania, aż do momentu, aż scypuł zejdzie z poroża, co początkowo może nie wygląda za ciekawie, ale w rzeczywistości zwierzę czuje ulgę. I po doszczętnym wytarciu scypułu poroże staje się w stu procentach tkanką martwą. Jest już w pełni okazałe i w pełni nadaje się do walki z innymi bykami o prawo do przekazania swoich genów dalej. U różnych gatunków nawyki związane z sezonem godowym mogą być różne, ale posiłkując się jeleniem szlachetnym, to w okresie wrzesień-październik byki zaczynają wokalizować, co zwabia pobliskie łanie i przy okazji wyzywa inne byki na pojedynek.
A skoro wspomniałem o łaniach, to tak nazywa się samica jelenia. A mówię to z myślą o osobach, które uważają, że żona jelenia to sarna. No nie, sarna to kompletnie inny gatunek. U jelenia szlachetnego okres rozrodczy nazywany jest rykowiskiem i na czas godów byki są tak pochłonięte szukaniem partnerki i biciem się z innymi bykami, że potrafią przez ten okres nie jeść kompletnie nic. A po zakończeniu godów poroże przestaje na razie być potrzebne, choć jelenie zrzucają je po kilku miesiącach od zakończenia amorów. Najpierw odpada jedna część poroża, a po kilku dniach druga. I choć rzadko się to zdarza, czasem mogą odpaść obie części jednocześnie. Natomiast łanie, na przykładzie jelenia szlachetnego, zachodzą w ciążę na okres jakichś dziewięciu miesięcy, a zatem poród przypada na okres późnej wiosny. Zazwyczaj rodzi się jeden jelonek, czasem dwa. Matka wydaje je na świat w ukryciu i tak je zostawia. Małe rodzą się z cętkowanym umaszczeniem i nie pozostawiają żadnego zapachu, co pomaga im ukryć się przed drapieżnikami. Jako że łanie mają to do siebie, że ukrywają swoje młode gdzieś w gęstwinie traw lub krzewów i regularnie przychodzą do nich, by je nakarmić. A zatem jeśli natkniecie się na tak pozostawionego jelonka, pod żadnym pozorem nie wolno go dotykać, ani już tym bardziej zabierać, bo w momencie, gdy jelonek zostanie dotknięty, przesiąknie waszym zapachem, a łania po wyczuciu zapachu człowieka porzuci swojego malucha, tym samym skazując go na pewną śmierć. A zabranie zwierzęcia tylko niepotrzebnie stresuje. Z wiekiem cętkowane umaszczenie zanika, po dwóch tygodniach jelonki przyłączają się do stada, po trzech miesiącach przestają ssać matkę, a pełną niezależność uzyskują już w pierwszym roku życia. I teraz możemy przejść do przeglądu gatunków. Co prawda na nim opiera się ten materiał, ale myślę, że warto o nim powiedzieć jeszcze kilka słów. Spośród zwierzyny płowej, czyli w gwarze myśliwskiej właśnie jeleniowatych, jeleń szlachetny jest drugi pod względem liczebności w Polsce. Jak już sobie powiedzieliśmy, jest ich ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Bije go na łeb tylko sarna, która jest grubo ponad osiemset trzydzieści tysięcy. Jelenie szlachetne żyją w dużych stadach nazywanych chmarami, które mogą liczyć nawet kilkaset osobników. Zwykle takim stadem przewodzi najstarsza łania, a sama chmara składa się głównie właśnie z łań. Z kolei byki żyją w grupach kawalerskich lub samotnie. Jeleń szlachetny to imponujące zwierzę, które może osiągać do półtora metra w kłębie i masę ciała tak do około dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu kilogramów.
Tym samym można porównywać go na wielkość z koniem. Z uwagi na to, że jest to dosyć pospolicie występujący, a zarazem majestatyczny zwierz, przylgnęło do niego miano króla lasu. Jednak przez leśników może być traktowany jako szkodnik, ponieważ jeleń szlachetny i swoją drogą także sarna odpowiadają za najwięcej wyrządzonych szkód w gospodarce leśnej. Jelenie lubują się w zgryzaniu pędów wierzchołkowych sadzonek i to właśnie jelenie są najczęściej odpowiedzialne za spałowanie, czyli zdzieranie kory z młodych drzewek. Jest wyraźnie mniejszy od szlachetnego. Ma zaledwie sto dziesięć centymetrów w kłębie, a jego maksymalna masa ciała wynosi sto dziesięć kilogramów. Charakteryzuje się też tym, że cętkowane ubarwienie nie zanika z wiekiem w pełni. Jeleń sika przybył do Polski ze wschodu, dalekiego wschodu. Pochodzą głównie z Japonii, choć żyją też w Chinach czy na Tajwanie. Jeśli natomiast chodzi o jego obecność w Polsce, to powiedziałbym, że został on do nas zawleczony, bo nie były umyślnie wypuszczane, jedynie uciekały z hodowli. Żyją tylko w dwóch lokalizacjach, nad Zalewem Wiślanym i w okolicach Pszczyny. Od jakiegoś czasu jest on uznawany za inwazyjny gatunek obcy, jako że jelenie sika mogą krzyżować się ze szlachetnymi, w rezultacie dając płodne potomstwo, co może zagrażać rodzimemu gatunkowi. Zagraża on również żubrowi w taki sposób, że pasożyty, których jeleń sika jest normalnym żywicielem, mogą być groźne dla rodzimych gatunków przeżuwaczy, w tym właśnie dla żubra. Okres rozrodczy jeleni sika nazywany jest gwizdowiskiem z uwagi na wydawane przez to zwierzę odgłosy. Niemniej gwizdowisko jest łudząco podobne do rykowiska. Nawołujący jeleń sika wabi pobliskie łanie i wyzywa rywali do walki o prawo do tych łań. Wapiti bywa czasem traktowany jako podgatunek jelenia szlachetnego, jednak jest to w rzeczywistości odrębny gatunek. Większy od niego jest tylko łoś, z wysokością w kłębie do jednego i siedem dziesiątych metra i z masą ciała mogącą przekraczać trzysta kilogramów, a przede wszystkim z tym porożem. Wapiti jest równie imponujący co największy przedstawiciel rodziny jeleniowatych. Jego druga nazwa, jeleń kanadyjski, może nieco wprowadzać w błąd, bo oryginalnie wapiti pochodzą z Azji, a do Ameryki Północnej dostały się za pośrednictwem pomostu lądowego łączącego te dwa kontynenty. W Ameryce występują dosyć pospolicie, wszędzie tam, gdzie panuje chłodniejszy klimat i wszędzie tam, gdzie są lasy. I jest takim amerykańskim odpowiednikiem jelenia szlachetnego. Śmiałbym rzec, że jest królem tamtejszych lasów. Okres rozrodczy wapiti przypomina trochę rykowisko jeleni szlachetnych, więc nie ma się tutaj za bardzo co powtarzać. Za to wydawany przez byki odgłos, cóż.
Brzmi jak z jakiegoś horroru o Wendigo i potrafi niejednego przyprawić o ciary. A co to jest Wendigo? Taki potwór z mitologii indiańskiej, w którego zmieniała się osoba odrzucona przez ukochaną. Często przedstawiany z gołą czaszką zamiast łba i porożem, niekiedy właśnie podobnym do tego u wapiti. Przypadek? Nie sądzę. Ten pstrokaty jeleń żyje przede wszystkim w Indiach i jest jednym z tych gatunków, u którego centkowanie umaszczenie w ogóle nie zanika z wiekiem. Aksis to małe zwierzę, które nie ma nawet jednego metra w kłębie i waży tak do siedemdziesięciu kilogramów, jest zatem trochę większy niż sarna. Swoją drogą nawoływanie samca aksisa brzmi trochę jak szczekanie kozła sarny właśnie, tylko ma wyższą tonację. W odróżnieniu od poprzednich gatunków, aksisy nie gromadzą haremów, pod tym względem ich okres godowy przypomina trochę bukowisko łosia. Samiec preferuje zajrzeć do jednej samicy, po czym zaciekle ją broni przed innymi samcami. Aczkolwiek gdy ta zajdzie w ciążę, to wydaje młode na świat po zaledwie sześciu miesiącach. Poza okresem rozrodczym aksisy tworzą stada, czasem wymieszane pod względem płci, przy czym samce ustalają hierarchię między sobą i ustalają, kto ma wyższą pozycję w hierarchii. Jak przystało na jelenia, aksisy są płochliwe i zawsze zachowują czujność. Szczególnie są wyczulone na okrzyki małp czy pawi, co daje im znać, że trzeba uciekać, bo w pobliżu czai się tygrys. Będę używać jego bardziej popularnej nazwy – jeleń wirginijski. Żyje on w Ameryce Północnej i północnych skrawkach Ameryki Południowej i jest uznawany za tak zwane state animal takich stanów jak Arkansas, Illinois, Michigan, Pensylwania czy osławione Ohio. To zwierzę osiąga wysokość w kłębie do jednego metra, a maksymalna masa ciała może wynosić tak z sto czterdzieści kilogramów. Zatem jeleń wirginijski jest może nie małym, a średnim przedstawicielem rodziny jeleniowatych. Aczkolwiek pod względem trybu życia czy zachowań godowych można go porównywać do sarny. Jeleń wirginijski też jest niby samotnikiem, samce podczas okresu godowego nie gromadzą haremów, aczkolwiek różnica jest taka, że rogacz, czyli samiec sarny, jest terytorialny, a jeleń wirginijski już nie jest. Podczas ucieczki jeleń wirginijski tak komicznie unosi ogon, aczkolwiek ma to za zadanie ostrzec całą resztę przed zagrożeniem.
Tego jegomościa można porównywać na wielkość z jeleniem szlachetnym. Sambar indyjski też ma półtora metra w kłębie i też osiąga maksymalną masę ciała do trzystu pięćdziesięciu kilogramów. Aczkolwiek średnio sambar indyjski jest nieco mniejszy. Niemniej, jeśli nie weźmiemy pod uwagę wapiti, to sambar jest największym jeleniowatym żyjącym w Azji. Tego jelenia czasami nazywa się też jeleniem końskim. Powód? Zarośnięty ogon, którego włosy przypominają końskie włosie. Sambary indyjskie żyją nie tylko w Indiach. W krajach Półwyspu Indochińskiego oraz na Indonezji też można je spotkać. Samice żyją w stadach, a samce z reguły samotnie. Co więcej, te drugie są terytorialne, a w połączeniu z tymi szczekającymi odgłosami godowymi bardzo przypomina swoim zachowaniem rogacza. Swoją drogą to już jest trzeci jeleniowaty z rzędu, którego porównuję do sarny, co jest? Sambar indyjski to ulubiona zwierzyna łowna tygrysów i cyjonów. Zresztą ludzi też. Ludzie introdukowali sambary do na przykład Ameryki Północnej czy Australii. Widzicie, jaka biedna jest ta Australia? Cała zalana inwazyjnymi gatunkami obcymi, królikami, lisami, dzikami, nawet jeleniami. Pod nazwą pudu kryją się dwa gatunki. Pudu południowy i pudu północny. Ten drugi bywa nazywany szatankiem. Są to najmniejsze współcześnie żyjące gatunki jeleniowatych. Mają lekko ponad trzydzieści centymetrów w kłębie i ważą tak osiem kilogramów. Aczkolwiek południowy jest nieco większy od szatanka. Pudu są samotnikami, a jeśli już tworzą grupy, to małe, tak do dwóch, góra trzech osobników. I pisząc ten skrypt tak wyszło, że pudu to czwarty jegomość, którego porównam do sarny, bo pudu też są terytorialne, niczym rogacz. Nawet wydeptują ścieżki w lesie, którymi się przemieszczają, zupełnie jak sarny, i które prowadzą do miejsc odpoczynku czy miejsc pożywiania się. Pudu są też świetnymi skoczkami i wspinaczami, a w obliczu zagrożenia uciekają zygzakiem, żeby zmylić swojego wroga. To stosunkowo mały jeleń żyjący w Ameryce Południowej, w Andach. Waży jakieś osiemdziesiąt kilogramów i ma tyle samo centymetrów w kłębie, co czyni go największym jeleniowatym żyjącym w Chile. Huemal jest obecny w heraldyce Chile razem z kondorem. Huemal gości w godle państwowym tego kraju, co czyni go zarazem ikonicznym zwierzęciem Chile. Huemale żyją w mniejszych grupach składających się z trzech, góra pięciu osobników, a zachowania terytorialne nie występują. Choć jest to ikoniczny zwierzak Chile, to jest zarazem tak słabo poznany, że na tym etapie muszę skończyć mówić o nim i przejść do kolejnego jegomościa.
O nim też krótko. Jeleń bagienny jest największym gatunkiem jelenia żyjącym w Ameryce Południowej. Ma niespełna metr trzydzieści w kłębie, a jego maksymalna masa ciała może wynosić sto pięćdziesiąt kilogramów. Można o nim powiedzieć, że jest takim południowoamerykańskim odpowiednikiem łosia. Tak jak łosie, jelenie bagienne uwielbiają szeroko pojęte tereny podmokłe. I tak jak łosie, jelenie bagienne uwielbiają moczyć się w wodzie czy pływać. I tak jak łosie, jelenie bagienne żyją z reguły samotnie, ewentualnie tworzą mniejsze grupy. A co więcej, jelenie bagienne odbywają podczas pory suchej wędrówki w poszukiwaniu wody. Jest to dosyć osobliwy przedstawiciel rodziny jeleniowatych. Jelonek błotny żyje we wschodniej Azji. Ma pół metra w kłębie i waży maksymalnie z czternaście kilogramów. Charakteryzuje się on wystającymi z górnej szczęki szablastymi kłami, a co więcej, samce jelonka błotnego nie mają w ogóle poroża. I jest to jedyny gatunek jelenia, który nie wie, czym jest poroże. Za oręż robią u nich właśnie te wystające kły. Zatem jelonki błotne się gryzą, a nie przepychają. Niemniej mogę powiedzieć, że jest to taki mały, pozbawiony poroża łoś, bo jelonek błotny, jak zresztą sugeruje jego nazwa, jest małym, wielkim fanem terenów podmokłych i też lubi moczyć swoją sierść. Jednak różnica jest taka, że jelonek błotny, jak rogacz, jest terytorialny i będzie brutalnie wyrzucać swoich rywali ze swojej ziemi. I choć nie są one towarzyskie, to i tak zaczną się drzeć, żeby ostrzec resztę przed drapieżnikiem. I na koniec Milu, zwany również jeleniem Dawida. Milu jest niestety gatunkiem bardzo zagrożonym, obecnie ma status wymarłego na wolności. Zresztą nawet nie wiadomo do końca, ile ich zostało. Powód? Ludzka chciwość i głupota, przez którą niemalże doszczętnie wytępiono Milu. Na całe szczęście udało się odratować ten gatunek między innymi dzięki programu hodowli w ogrodach zoologicznych. Obecnie można spotkać je wyłącznie w zoo i ewentualnie w jednym chińskim rezerwacie. Swoją drogą Milu jest endemitem dla Chin, co oznacza, że w swoim naturalnym zasięgu występowania żyją, żyły, tylko tam i nigdzie indziej na świecie. Milu wygląda dosyć osobliwie jak na jelenia, zwłaszcza z tym ogonem przypominającym trochę koński albo chociaż ośli, a przede wszystkim z tym charakterystycznie wyglądającym porożem. Jest też całkiem spory, aczkolwiek nieco mniejszy od naszego jelenia szlachetnego. Milu osiąga wysokość w kłębie do jednego metra i waży maksymalnie dwieście kilogramów. Milu potrafi nawet zmieniać kolor swojej sierści. Latem jest ona taka podchodząca pod brąz, a zimą przyjmuje jasne odcienie szarości. Jeśli chodzi natomiast o jego tryb życia, to powiedziałbym, że Milu to takie przekombinowanie jelenia szlachetnego z łosiem. Tak jak jelenie szlachetne, Milu żyją w stadach, a ich okres godowy przypomina nieco rykowisko, aczkolwiek tak jak łosie, Milu trzymają się blisko terenów podmokłych.
I z takich ciekawostek dopowiem jeszcze, że jego najbliższym krewnym jest jeleń Elda, a według nowszego nazewnictwa Barasinga tykoczelna. I to by było na tyle w tym materiale. Zachęcam do zostawienia suba, łapy w górę i dyskusji w komentarzach, a w opisie macie link do Discorda i filmowego fejsa. A ja się z wami żegnam w imię łosia i bobera i liska rudego.